Golbalux, producent domów z drewna, już od 20 lat na rynku. Rodzinną firmę założył, a po latach został wybrany posłem ziemi podkarpackiej Mieczysław Golba.
Budujemy solidne, ciepłe, energooszczędne domy z drewna. Zapraszamy do współpracy.
Golbalux, 20 lat na rynku.
tvpodkarpacie.pl.
Przez 9 dni Rzeszów będzie należał do studentów Uniwersytetu Rzeszowskiego. Od 8 maja będą trwać drugie kulturalia.
Nie możemy się doczekać. Pracy mamy dużo, ale ciągle pracujemy i myślę, że za miesiąc będziemy się świetnie bawić, nie tylko na koncertach, ale przez całe 9 dni. W ramach naszych tegorocznych kulturaliów odbędzie się około 30 projektów kulturalno-edukacyjnych, jak również 20 sportowych.
Atrakcje mają specjalistyczne nazwy, więc będzie to m.in. Karuzela, planujemy zorganizować tyrolkę, jak również takie mini, a może i nawet maxi bungee.
Wejścia na wszystkie spotkania i koncerty są bezpłatne, a tych nie będzie brakowało. Na miasteczku akademickim będzie można bawić się m.in. przy muzyce Kamila Bednarka, OSTR-a, Lux Torpedy i Strachów na Lachy. Niespodzianką będzie koncert patriotyczny. Nowością w tym roku będzie konkurs Student też ma talent.
Projekt skierowany do wszystkich studentów z uczelni podkarpackich, gdzie nagrodę główną ufunduje rektor Uniwersytetu Rzeszowskiego profesor Aleksander Bobko.
Drugi Podkarpacki Festiwal Uniwersytetu Rzeszowskiego Kulturalia 2014 jest organizowany w ramach trzecich podkarpackich juwenaliów.
tvpodkarpacie.pl.
Golbalux, producent domów z drewna, już od 20 lat na rynku. Rodzinną firmę założył, a po latach został wybrany posłem ziemi podkarpackiej Mieczysław Golba.
Budujemy solidne, ciepłe, energooszczędne domy z drewna. Zapraszamy do współpracy.
Golbalux, 20 lat na rynku.